Funkcjonuje? Dobrze. Referat na temat trendy formowania tożsamości regionalnych i transgranicznych i nowy sąsiad i doświadczenie w Republice Czeskiej, w Słowacji i w Austrii. Szanowne Państwo, pierwsze rezultaty spisu ludności 2021 roku w tych ziemiach już mamy. W porównaniu z spisem poprzednim z 11 roku są niektóre rezultaty zaskakujące, nieoczekiwane w takich rozmiarach zmian, niemal szokujące. Dotyczy to i do naszych pytań o sąsiadach, do pytań o zmianach w świadomości ludzi, pytań o zmianach tożsamości. I dla tradycyjnych religii są te zmiany straszliwe. Zatem akcent mojego referatu przeniesiony został na te pytania, choć kontynualność historyczna i odnowienie kontynualności jest tam też.
Ale jak to spuścić na pasek? Aha, już rozumiem, okej, w porządku.
Na początku abstraktu mojego wystąpienia stoi pytanie, co jest normalność? Dla mikroregionu oddalonego od większych ośrodków przemysłowych i w ogóle ośrodków intensywnej gospodarki znaczy normalność. Sąsiad jest, jak i ja, też urodzony w naszej lub najbliższej wsi, miasteczku. Jego rodzicowie już tutaj żyli i my wszyscy jesteśmy członkami jednego kościoła. Migracji nie ma być, nie należy być. Jeśli ktoś wyemigruje z naszego mikroregionu za pracą, to znaczy nienormalność, to jest niemal osobista tragedia. Tożsamość utworzyła się, my wszyscy tutaj chłopi, włączając naszego rzeźnika, nauczyciela, młynarza, kowala, etc. I wszyscy jesteśmy jednego kościoła. W regionach intensywnej gospodarki, w wielkich miastach, w ich bliskich okolicach, tam odwrotnie. Normalnością jest migracja za dobrą pracą. Tam jest normalnością taki sąsiad, który przyszedł z innego regionu, nawet z obcego kraju. Normalnością jest fenomen nowy sąsiad, jest normalnością i na małym miastu budynek kościoła katolickiego i przez trzy ulice budynek kościoła luterańskiego, dalej kościoła kalwinistycznego, starokatolickiego, kaplica adwentystów, etc. Tożsamość dynamicznie się zmienia w takich miastach. Wszyscy jesteśmy nasi i wszyscy jesteśmy troszeczkę inni, różnimy się od siebie.
Od przełomu XIX i XX wieku sformowała się taśma wysoko intensyfikowanej gospodarki wokół linii Terst, Ljubljana, Graz, Wiedeń, Brno, Ostrawa, Kraków, Lwów. Była to główna oś gospodarki Cisleitanii i całej Austro-Węgrii i jedna z czterech głównych osi gospodarki w całej Europie w tych czasach. <clears throat> Jądrem tej taśmy stanął czterokąt Wiedeń, Brno, Bratislava, Wiedeńskie Nowe Miasto. Migracja w tej taśmie przebiegała bardzo intensywnie. Jeszcze więcej intensywnie już też migracja do danego czterokąta. W średnim rodzina z miasta w tym <clears throat> czterokącie migrowała ponownie przez 4 lata. I przez 4 lata ponownie. Konsekwencją stanęła multietniczność, multilingwalność, interkulturalizm. Wiedeń jak centrum Cisleitanii i całej monarchii austro-węgierskiej była na przełomie XIX i XX wieku miastem multietnicznym. Język niemiecki funkcjonował jak język komunikacji ludzi, którzy przyszedli do Wiednia z wszystkich regionów państwa. Według niektórych badaczy aż 1/3 obywateli Wiednia na początku XX wieku była pochodzenia czeskojęzycznego z Moraw, Czech, a według innych badaczy minimum 20% życieli Wiednia było tego pochodzenia. Brno było miastem wielojęzycznym już przez drugie wieki. Mamy dane już z XI stulecia. Na przełomie XIX i XX wieku żyli tutaj ludzie z wielkiej części z rodzin etnicznie zmieszanych, często już przez 4 lub 5 generacji rodzin zmieszanych. Imigrowali do miasta nie tylko Czesi i Niemcy z Moraw Południowych, żyli tutaj i Włosi z Terstu i z okoliczności, Słowińcy, Francuzi, Belgowie języka francuskiego lub niemieckiego, Niemcy, którzy przyszedli z Nadrenii do Brno, etc. Żydzi w Brnie przedstawiali w początku XX wieku 12% życieli miasta. Byli już asymilowani kulturalnie, większością liberalni, według takich i neologiści. Asymilowani byli k języku niemieckiemu i czeskiemu, bilingwalni, język jidysz nie znali i nie zrozumieli w ogóle. Żydów ortodoksalnych nie było.
Bratislava była miastem przez dzień słowackim, to przychodzili za pracą lub handlem Słowacy z okoliczności, i od wieczora do rana miastem niemieckim. Urzędnicy państwowi byli ludzie wymuszono asymilowani k języku węgierskiemu. W czasach międzywojennych migracja nie pozostała już tak wiele intensywna, ale stare kontakty jeszcze funkcjonowali, przede wszystkim czterokąt funkcjonował nadal. To wszystko całkowicie zdewastował tylko reżim komunistyczny w Czechosłowacji. Celem reżimu przeciw tezom o internacjonalizmie stanęła monoetniczność i monolingwalność. Granica do Austrii była całkowicie zamknięta. Reżim po 69 roku działał w tym jeszcze więcej intensywno. Ostatni Niemcy i Żydzi w te lata uszli na zachód. Zatem do końca lat 80. całe Morawy Południowe byli już niemal regionem czysto czeskojęzycznym. Ale babcie nadal rozpowiadali wnukom o swoich byłych podróżach do Wiednia, o swoich krewnych w Wiedniu czy Terście. Zatem nie stanęła zaskakującą nowa migracja transgraniczna po 89 roku i intensyfikacja po roku 2004. Otwarć granicy do południa to było bardzo ważnym składnikiem mentalności życieli Moraw Południowych przed rokiem 89. U części życieli nawet w takiej formulacji: taka granica w ogóle nie powinna istnieć. Otwarcie tej granicy w końcu 89 roku znaczy otwarcie nowej migracji i formowanie intensywnych kontaktów przede wszystkim Moraw Południowych i Austrii Dolnej, zaraz z Wiedniem. I wstęp Austrii do Unii Europejskiej w 1995 roku podwyższył intensywność tej migracji i nawet więcej, wstęp Republiki Czeskiej do Unii Europejskiej w 2004. I jak w Republice Czeskiej w ramach przypływu kapitalu zagranicznego stal od początku dominującym kapitał niemiecki, to w Morawach Południowych jest w nowym XXI wieku dominującym kapitał austriacki, tak jest i dominującym kapitał austriacki w Słowacji. Czterokąt zaczął ożywać i w 2003 roku deklaracja z Kittsee utworzyła Euroregion Centropy w ramach programów regionów transgranicznych Unii Europejskiej.
Czterokąt nie ma przywództwo polityczne. Zawsze funkcjonuje coraz bardziej intensywno, żywiołowo, spontanicznie. Gospodarka działa według norm europejskich, migracja jest wolna, kulturę związać tego nie jest państwo zdolne. Oś dla najwięcej intensywnych procesów integracyjnych w czterokącie przedstawia linia Wiedeń-Bratislava, druga jest oś Wiedeń-Brno. Wiedeń-Bratislava to jest już niemal jedno miasto zintegrowane. <clears throat> Kształtuje się ponownie świadomość nie tylko bliskości, ale świadomość wzajemnej przynależności. Tak, to puścimy. Teraz parę słów. Przegląd mniejszości etnicznych w Republice Czeskiej. Przestrzeń dzisiejszej Republiki Czeskiej była od już XVII wieku przestrzenią często, często masywnej emigracji. Od początku rewolucji przemysłowej emigracja jeszcze zintensyfikowała się. Naobrot imigracja była zjawiskiem tylko dla krótkotrwałych etapów, zwykle po wojnach. Od początku 90. lat XX wieku dochodzi do trwałego i coraz więcej intensywnego procesu wzrostu cudzoziemców w Republice Czeskiej. Część cudzoziemców szybko się asymiluje i przyjmuje obywatelstwo Republiki Czeskiej. Całkowicie specyficzna jest imigracja Słowaków. Po podziale Czechosłowacji już więcej jak 400 tysięcy Słowaków przyjęli obywatelstwo Republiki Czeskiej. Słowacy stanęli przez okres czasu największą mniejszością etniczną w Republice Czeskiej. Od przełomu XX i XXI wieku przychodzi na szkoły wyższe do Republiki Czeskiej coraz więcej studentów Słowacji i statystyka ich nie przechwytuje, bo nie mają oficjalne stałe miejsce pobytu. Większość z tych Słowaków pozostaje po ukończeniu szkoły żyć w Republice Czeskiej i takich następnie już statystyka przechwytuje. Ale przez ostatnie 10 lat największą mniejszością w Republice Czeskiej stanęli Ukraińcy. Przychodzą oni przede wszystkim za pracę i skoncentrowali się w wielkich miastach, w Pradze, w Brnie i też w regionach, do których przyszedli wielkie inwestycje zagraniczne, jak Mladá Boleslav, to jest centrum Škoda, Liberec, etc. Tam, gdzie otwiera się wiele nowych miejsc pracy. Od początku lat 90. przychodzili ludzie z Ukrainy Zakarpackiej, z Rusi Podkarpackiej, jak mówi się też u nas. Wkrótce za nimi też z Ukrainy Zachodniej. Od 2014 roku przychodzi coraz więcej ludzi z Ukrainy Centralnej i Wschodniej, między nimi też pierwsza fala uchodźców przed agresją rosyjską, częściowo ludzi z obywatelstwem Ukrainy, ale języka rosyjskiego. Obywatele Wietnamu przychodzili jak większa fala od połowy 70. lat w ramach polityki pomocy Wietnamu w kwalifikacji obywateli od robotników do naukowców. W roku 89 pracowało lub studiowało w Czechosłowacji powyżej 33 tysiące Wietnamczyków. Przez lata 90. numer obywateli Wietnamu w Republice Czeskiej począł się jeszcze podwyżać. Najwyższa koncentracja Wietnamczyków jest w Pradze i w województwach Ústí i Karlovy Vary i w ogóle w taśmie przy granicach z FRN. Wielka część z nich to ludzie już aktualnie z obywatelstwem Republiki Czeskiej. Wietnamczycy przedstawiają trzecią największą mniejszość w Republice Czeskiej. Młodsze generacje są już wysoko asymilowane, doskonale dwujęzyczne. Mniejszość polska jest podwójna w Republice Czeskiej. Jest autochtonna mniejszość polska w regionie Śląska Cieszyńskiego, o którym już Grażynka tu mówiła, i jest z obywatelstwem Republiki Czeskiej. Ale jest już nowa mniejszość Polaków w Republice Czeskiej. Jeszcze przed rokiem 89 pracowało w regionu Karwinej około 5000 obywateli Polski. Numer ponownie przychodzących obywateli z Polski podwyża się intensywnie przez ostatnie 20 lat. Przychodzą oni przeważnie do innych powiatów przygranicznego województwa morawsko-śląskiego i też do innych regionów Republiki Czeskiej, na przykład do takich, gdzie koncentrują się też inwestycje zagraniczne. Wiele Polaków żyje w Pradze czeskiej. Mniejszość rosyjska utwarzała się w latach jeszcze międzywojennych z emigrantów antybolszewickich przy wielkiej pomocy socjalnej, edukacyjnej, etc. państwa czechosłowackiego. Odzyskali oni większością obywatelstwo czechosłowackie, to było w ten czas powyżej 25 tysięcy ludzi. <clears throat> Część z nich była przymusowo uprowadzona latem 1945 roku organami sowieckimi do Rosji. Nowi Rosjanie po okupacji Czechosłowacji w 1968 roku byli przyjmowani bardzo negatywnie, jak okupanci. <clears throat> Odzyskali reputację ludzi leniwych, ludzi dominujących, tylko na pół wykształconych, zwłaszcza kobiety. I nowi Rosjanie po 1989 roku są przyjmowani z wielką nieufnością. Duża część nowych Rosjan pokazuje swoją wyższość niemal w rasistyczny sposób. W przeciwieństwie do innych mniejszości tworzą oni bardzo zamknięte społeczności w Republice Czeskiej, wręcz społeczności wrogie otoczeniu. Zatem u większości obywateli Republiki Czeskiej formuje się pogląd, że nasza sympatia należy tylko tym Rosjanom, którzy są przeciwnikami oficjalnej Rosji, którzy są przeciwnikami reżimu. Największa koncentracja Rosjan jest w Pradze. Powyżej połowy Rosjan w Republice Czeskiej żyje w Pradze i dalej w okolicznościach Pragi i w regionie albo w województwie karlowarskim na zachodzie. Cudzoziemcy przedstawiają według spisu ludności 2021 roku w Republice Czeskiej już 4,7% bez cudzoziemców z azylem. W wielkich miastach jest udział już powyżej 10%. Dynamika jest wysoka, na przykład w Brnie, to jest drugie największe miasto Republiki Czeskiej, według spisu ludności w 2011 roku cudzoziemcy przedstawiali już 5,9% życieli miasta, ale według spisu najnowszego z 2021 roku cudzoziemcy przedstawiali już 10,9% ludzi. Znaczy przez 10 lat taki wzrost. W Brnie mamy na przykład około 1000 ludzi z Indii, IT specjalistów. Tak. Skład społeczny i zawodowy Słowaków, Polaków, Ukraińców i innych dużych mniejszości, miara ich aktywności w gospodarce są niemal identyczne z dawnymi mieszkańcami Republiki Czeskiej, coś inne są Rosjanie. U nich jest wysoka zajętość handlem i całkowicie wybitnie niższy wskaźnik aktywności osobistej w gospodarce.
Znacznie większy wpływ ma proces integracji do Austrii. Ten rozpoczął się znacznie wcześniej, jeszcze w 1961 roku. W Austrii mieszkało na stalo około 100 tysięcy cudzoziemców. W 1974 roku mieszkało w Austrii ponad 300 tysięcy cudzoziemców. Ich udział przekroczył w tym roku 4%. Mianowicie od połowy lat 70. przychodzili za pracą ludzie z byłej Jugosławii i z Turcji. Duża fala imigrantów przyszedła na początku lat 90. Udział cudzoziemców przekroczył 8%. Nowa fala od przełomu wieku i w 2008 roku udział cudzoziemców przekroczył w Austrii już 10%. K początku 2022 roku udział ten jest już 17,7%, w Wiedniu już 32,2%, w większych miastach Austrii Dolnej około 25%. Statystyka austriacka ma jeszcze specjalny wskaźnik Migrationshintergrund. To łącza wspólnie i cudzoziemców aktualnych, i byłych cudzoziemców, którzy już odzyskali obywatelstwo Austrii. Takich w Wiedniu już 48,7%, znaczy niemal połowa żicieli Wiedni są ludzie, którzy imigrowali. I największy udział cudzoziemców dają w Austrii Niemcy, za nimi Rumuni, trzeci są Sierbi, Turcy aż na czwartym miejscu. Intensywność imigracji do Słowacji jest też dynamiczna, choć opóźniona. Cudzoziemcy z mieszkaniem na stalo przedstawią dziś 1,07%, ale już wskaźnik życieli według innej ziemi narodzenia, to co w Austrii jest Migrationshintergrund, taki jest już niemal 4%. To znaczy też wysoką dynamikę imigracji, tylko że ona poczęła się ostatnio. A jeśli zastosować wskaźnik bratisławskiego województwa, to cudzoziemców jest już 2,72% i życieli według innej ziemi urodzenia jest już 6,0%.
Ludzi z innych państw. I w centrum Bratysławy, powiat Stare Miasto, to jest już 9,50%. Tak. Wysoki stopień integracji znaczy, kiedy ludzie pochodzenia z innej ziemi staną integralną częścią kultury w nowej ziemi życia, kultury wysokiej i kultury popularnej. Tylko dwa przykłady. Dla Republiki Czeskiej specjalny przykład dla Polaków. Agnieszka Holland przyjmuje się w Republice Czeskiej jak nasza. Nie dlatego, że ukończyła Praską Akademię Filmową i jest doktorem honoris causa tej akademii, ale jest nasza absolutnie dlatego, co zrobiła dla rozwoju umiejętności filmowej w Republice Czeskiej. Mamy w Republice Czeskiej całą familię Issa, filmowców, aktorów i śpiewaków i tak dalej. Mamy Wietnamczyków integrowanych do kultury czeskiej, jedną pisarzkę czesko-wietnamskiego pochodzenia. I nie jest zaskakujące, że pisarzem czeskim i filmowcem czeskim jest też Jindřich Mann, który jest wnukiem wybitnego pisarza niemieckiego Heinricha Manna. I ansambl Wielkiego Baletu w Brnie to są tancerze od Brazylii przez Europę Zachodnią i Centralną do Japonii. Do zakończenia. Dynamiczność migracji za ostatnie lata w tym regionu Europy Środkowej podwyżyła się zaskakująco. Migracja przynosi w tym regionie wymianę wartości, wartości kulturalnych, akceleruje rozwój kulturalny, podwyża ona też zdolność gospodarki do konkurencji, przynosi dynamikę technologiczną, etc. Migracja formuje nowe, zwyczajnie otwarte społeczeństwa lokalne i całkowicie przynosi ona zmiany poglądów ludzi, zatem zmiany tożsamości. Normalnością staje świadomość przynależności do więcej różnorodnych społeczeństw. Normalnością staje tożsamość wielowymiarowa. Doświadczenie Austrii pokazuje, co będę prawdopodobnie w Republice Czeskiej przez 10 lat, w Słowacji troszeczkę później.
Ale migracja realizuje się nierównomierno w przestrzeni. <clears throat> Tak w Republice Czeskiej połowa obywateli są nadal rodacy, to znaczy ludzie, którzy dziś żyją nadal w gminie lub w miasteczku, gdzie się urodzili. Imigracja ich nie podchwycuje, nawet nie wewnątrz, migracja wewnątrz państwa. Zatem mamy mikroregiony niemal całkowicie zamknięte i przeciw tego, mianowicie wielkie miasta to są miasta otwarte i międzynarodowo. Ten kontrast będzie przynosić też komplikacje. Warunkiem jest ale ta otwartość, w tym mianowicie otwartość imigrantów i następnie syntez i wzajemne obogacenie życzliwych i nowych sąsiadów. Jakie posledstwa będzie miał przypływ Ukraińców w poslednich miesiącach? Dotychczasowe doświadczenia z Ukraińcami były pozytywne w Republice Czeskiej i w Austrii. Ale to są, były ludzie z Ukrainy Zachodniej. Co będzie z tą nową falą? Oczekiwania są pozytywne. Dziękuję.